O ja pierdzielę, to nam się zaczęła wprawa do Warszawy.
Nie, po prostu ja nie wierzę.
Z Hiszpanii wróciliśmy niecały tydzień temu, tak naprawdę jeszcze nie zdążyliśmy przejrzeć materiałów, które zostały nagrane, ale nie mogliśmy wysiedzieć na tyłku w domu. Wybraliśmy się na festiwal karawaningowy do Warszawy.
Jesteśmy w drodze. Mamy nadzieję, że będzie super. Także zapraszamy Was na relacje.
No to się zlot ciekawie zaczyna. Dobra, to trzeba ten rozluźniacza posypać. No i co, wodę ogólnie mamy wszędzie, także tak nam się zlot zaczyna. Strasznie słabo.
Jak, to, jak się stało?
Najgorsze, że nie mógł walnąć ten zbiornik, jak było dwadzieścia litrów w środku, tylko musiał jak było sto sześćdziesiąt. No teraz jedyne co mogłem zrobić, to po prostu wyciągnąłem. Takie są zatyczki pod spodem. Zlewamy wodę ze zbiornika, to zaraz wam pokażę, co się, co jest przyczyną całego tego bajzlu. Udało się wytargać zbiornik. Tak to wygląda. I to jest przyczyna całego bajzlu. Także wszystko tutaj aktualnie pływa. Na szczęście blisko do nadkola było. I woda przelatywała przez progi, także tak pół biedy, jak na cały taki syf.
A, okej.
Warmińsko-Mazurskim takim miastem jest Iława.
Tutaj macie wandzików. Oni też mają fajnego wana. I w dodatku mają wodę.
I woda im nie leci.
W ogóle nam nie leci.
Weź przytrzymaj. A to jest pęknięcie. Także chyba takie trzymanie tutaj za te pasy to nie jest do końca dobry pomysł. Wydawał się super pomysł.
Do dzisiaj był.
Do dzisiaj był, no. Tu jeszcze wam pokażę, że najlepsze miejsce, w którym można umieścić zbiornik wody, to jest właśnie nadkole. Możecie zobaczyć, wydłubałem tu wszystko z szafki. Okej, jest mokro, ale nie ma tragedii. Pamiętajmy, że to strzelił sto sześćdziesięciolitrowy zbiornik. Także wszystko po prostu się rozlało pod podłogą. No i jedyne co nas ratuje to to, że tam są szczeliny, ta woda może przelecieć. Także wydaje mi się, że powietrzymy trochę to auto, będzie tam przewiew powietrza. No i co? I musi być dobrze, no. Nie ma innej opcji. Strat tak naprawdę żadnych większych nie ma po tym zalaniu. E, ale to tylko i wyłącznie dlatego, że to poszło progami. Myślę, że nic tutaj się nie powinno stać takiego grubszego. I udało się Dostać zbiornik, w sumie dostać. Wandziki nam sprezentowały zbiornik, żebyśmy nie zostali tacy w potrzebie. Co prawda jest to teraz zbiornik setka, ale dla nas najważniejsze jest to, że możemy działać, bo przez jakiś czas jeszcze chcemy tutaj zostać. Także jeszcze raz dziękujemy. Dobrze mieć dobrych sąsiadów. No i Jela też zadowolona, bo woda jest.
W końcu.
Jak jest woda, to jest lepiej, nie? Woda to życie.
Ja no wodę mieliśmy, tylko z kranu nie leciała.
Ale zastanawiam się, chyba bym drugi raz tego zbiornika nie kupił.
Na pewno byś nie kupił.
To znaczy na, w czasie, kiedy był budowany samochód, to bym kupił, bo wiadomo, ten zbiornik kosztował w okolicach stu osiemdziesięciu złotych, a nie tam tysiak. Ale myślę, że będziemy szukać jakiegoś innego rozwiązania i być może i w sumie jak macie jakiś taki dobry zbiornik za w miarę rozsądne pieniądze, to, to śmiało piszcie w komentarzach. Zaoszczędzicie nam trochę czasu. Także jak widzieliście, przyjazd na targi
Mieliśmy z przytupem. Dobry wjazd. Na mokro.
nie obyło się bez niespodzianek. I tak jak wspominaliśmy, na szczęście obyło się bez większych strat. No wiadomo, że Alufox najprawdopodobniej już nie jest takim super Alufoxem po tym zmoczeniu, jaki był. No ale tak to bywa. Ale wracając do targów, czy w ogóle warto się pojawić na takich targach? Nam się wydaje, że warto.
No na pewno. To mega ogromne źródło inspiracji dla tych, co mają w planach budowę, albo są w trakcie budowy, albo nawet już jak podróżują. My sami, zanim jeszcze kupiliśmy bazę, wybraliśmy się na targi i do Poznania, i do Warszawy. Także zawsze można podpatrzeć no, wiele ciekawych rozwiązań.
Tak, bo z jednej strony mamy te gotowe kampery, które kosztują siedemset tysięcy złotych wzwyż. Z drugiej strony mamy ludzi, którzy budują sami y, samochody, na przykład Adventure Van Conversion czy Kampery Gorzów też teraz zaczęli robić y, fajne auta. Jest też mnóstwo przyczep. Mm, niejedno ciekawe rozwiązanie można w takiej przyczepie podpatrzeć. Są jakieś takie malutkie przyczepki, teraz to się stało modne, żeby te małe przyczepki za samochodem ciągnąć. I tam też mimo tego, że jest bardzo okrojona ilość miejsca, to jest to jakoś tak w miarę fajnie rozplanowane. Da się w tym swobodnie przemieszczać, swobodnie podróżować, pod warunkiem, że jest pogoda fajna, bo większość tych rozwiązań jest właśnie zrobiona tak, że trzeba się roz-, rozpakowywać na zewnątrz samochodów. No ale akurat o tyle, o ile my się tutaj spokojnie mieścimy, no to jak już byśmy wybrali się na przykład taką T cztery, No to wtedy też część rzeczy dzieje się na zewnątrz auta, nie?
Że rozwiązań jest mnóstwo i naprawdę jak ktoś myśli o czymś takim, to, to warto pojechać, podpatrzeć właśnie.
Podpatrzeć, popytać, bo wszyscy chcą się tak naprawdę dzielić swoją wiedzą.
Tak. No to tak, to są naprawdę skarbnice wiedzy. My byliśmy uczestnikami zlotu, wykupiliśmy sobie parcelę, ale zaraz obok mieliśmy strefę vanlife. No to o tyle fajnie, no bo są busy zbudowane właśnie własnoręcznie przez ekipy. To, to są ludzie, których znamy z internetu, z Instagrama, z YouTube'a. Fajne jest to, można podejść, poznać się, no i zobaczyć, jak to, jak na żywo wyglądają.
No dziwne uczucie, jak się podchodzi do kogoś, kogo się zna, a on nie wie, że ty w ogóle istniejesz, no ale tak to mniej więcej wygląda.
No my osobiście nie byliśmy, nie wystawialiśmy się, ale bardzo dużo osób przyszło się z nami przywitać, podpatrzeć, jak zbudowaliśmy busa i tak w sumie w pewnym momencie czuliśmy się, jakbyśmy tam się wystawiali, bo, bo wielu z was chciało nas odwiedzić. To było dla nas bardzo miłe i takie sympatyczne doświadczenie.
Wiadomo, że robimy te filmy nie tylko dla siebie. Zaraz oprócz strefy van life'u i tych wszystkich osób, które bardzo chętnie dzielą się swoim doświadczeniem, czy z budowy, czy z podróżowania, była też strefa retro. I tam tak naprawdę oprócz tego, że samochody retro, to ludzie z potężnym doświadczeniem, bo tam nie jedna osoba podróżuje ponad trzydzieści lat kamperem. Także od, od takich ludzi tak naprawdę można się dowiedzieć, jak wygląda karawaning, czego się można spodziewać, jak to się zmieniało na przestrzeni lat, no i, i też w którym kierunku to idzie, a jak wiemy, idzie w kierunku coraz większych obostrzeń. Niestety. Poza tymi wszystkimi samochodami, przyczepami, mnóstwem tych osób też się wystawiają sklepy z rozmaitymi rzeczami, od jakichś papierów, które się wsadza do toalety, żeby ich nie brudzić, poprzez sklepy internetowe. Także w zasadzie też można dużo rzeczy dotknąć, zobaczyć, podpasować do wana i kupić też w dosyć przystępnej cenie, bo my akurat jakieś takie tabletki do kibla kupowaliśmy, to cena była lepsza niż na internecie. W sumie nie wiem, czy to się ktoś rąbnął w cenie, czy, czy mieli jakąś taką specjalną targową promocję. No ale też na przykład podpatrzyliśmy sobie zewnętrzne prysznice, bo też coś takiego może kiedyś założymy do nas.
No tak, poza tym puszki na przykład z jedzeniem. Yy, też bardzo fajna firma, naprawdę smaczne. To nawet nie wiedzieliśmy o ich istnieniu, tam się dowiedzieliśmy. Jak ona się nazywa? Kościuszko.
Kościuszko chyba, no.
Kościuszko. Także polecamy, bardzo fajne wyroby.
Pucha w okolicach dwudziestu czy dwudziestu jeden złotych.
Tak, ale na dwie osoby spokojnie, taka porcja solidna.
I co najważniejsze, to jedzenie takie i, tre-, i treściwe, i smaczne, nie?
Tak, niechemiczne. Tak.
Także jak gdzieś się, jak gdzieś jesteśmy na jakiejś wyprawie i, i czasami nie ma czasu albo chęci na to, żeby ugotować, to fajnie mieć taką puchę w za-, zanadrzu.
Mięsko jest mięskiem. Tak.
Chwila, moment, podgrzewamy i, i jedzonko nadaje się do jedzenia.
No oprócz tych wszystkich koni mechanicznych, tam były w ogóle wyścigi konne.
Tak, bo całość odbywała się na torze Służewiec. No i to tam od tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku odbywają się wyścigi konne.
No z przerwą na, na wojnę, <laughs> kiedy
Tak, gdzie, gdzie tam lotnisko sobie zrobili z, z toru wyścigowego.
Niemcy, tak. Na tamten czas był to największy i najnowocześniejszy tor konny w Europie.
No my w sumie pierwszy raz w życiu mieliśmy okazję coś takiego zobaczyć.
Tak.
Dla mnie to nie jest jakaś super rozrywka, ale z jednej strony fajnie to wyglądało, jak oni wyciągali te konie, pokazywali te konie, później dżokeji, całymi rodzinami się ludzie ustawiali, obstawiali wyniki, gonitwy, później na drugą stronę toru. No te konie to chwilę widać tak naprawdę. Ale widać, że ludziom sprawia to przyjemność i, i, i całymi rodzinami chodzą, obstawiają te wyścigi.
No ciekawe doświadczenie.
Także podsumowując, bardzo fajnie spędzony weekend. Mnóstwo poznanych nowych ekip, nowych ludzi. Bardzo fajnie, że do nas się też ludzie przychodzili przywitać.
Wymiana doświadczenia to też jest wielki plus tych targów.
No a dla mnie, ze względu na to, że kiedyś jeszcze będzie potrzeba modyfikacji bagażnika, możliwość podejrzenia, jak to robią najlepsi.
Często pytaliście o nasze plany dalsze. No i plan jest taki, żeby skończyć film, filmy z Hiszpanii, żebyście mogli zobaczyć te miejsca, które odwiedziliśmy. Nie wiemy, jak nam to pójdzie, bo już za chwilę, w czerwcu, wybieramy się na kolejny wyjazd. W taki kierunek nie do końca oczywisty, no ale o tym później. Więc jak chcecie nam towarzyszyć w dalszej podróży, no to zapraszamy.
I to by było tyle na dzisiaj. Już wkrótce filmy z Hiszpanii, a potem nasza kolejna podróż. Dzięki, że z nami byliście. Zapraszamy do kolejnych filmów.
Cześć!